A można niego usiąść?
Jesteś królem Arturem, chyba.
Ale Czekaj.
Ty. Spróbuj wyjąć miecz.
Z której strony?
Tą ręką.
No nie wiem.
Agata jest królem Arturem. Czekaj, to jest...
Ktoś...
Nie, o, Beata!
Symulator Oscara?
Dzwoneczka niestety nie mamy dzisiaj, ale trudno. Zróbcie te pióropusze nad głową, ręka schowana za pióropusz. Rozpuszczone włosy Sylwia i bez okularów. Wszystkie okulary pozdejmujcie, tam do garderoby poproszę.
No, zaczęliśmy pracować nad czymś takim nietypowym, gdzie nigdy nie miałem styczności z podobną rzeczą. No i premierę mieliśmy już mieć w maju na początku, ale no niestety stało się to, co się stało. Pandemia i trzeba będzie ją przełożyć. A teraz robimy taki dosyć też ciekawy projekt, czyli taki jakby krótki reportaż filmowy na temat tego, jak to powstaje.
To naprawdę intrygujące, co się dzieje z człowiekiem, z całą jego istotą. Po tak krótkim czasie w zamknięciu. Zastanawiasz się nad swoimi czynami, nad celami, całym swoim życiem. Ja także to robiłem. Doszedłem do paru ciekawych konkluzji. Nie żałuję żadnych czynów. Nie wstydzę się tego, jaką osobą jestem. Nie obchodzi mnie zdanie innych. Jedyne, co mnie obchodzi, to ich szacunek i strach.
Mi się to podoba. Wszystko tak. Obrazy. Znajdujemy się w Teatrze Miniatura. Zostaliśmy zaproszeni do projektu przez Michała Derlatkę, dyrektora teatru. I projekt miał zrzeszać młodzież oraz osoby z niepełnosprawnością. Miał być takim rodzajem eksperymentu integracyjno-artystycznego. Mieliśmy zrealizować premierę spektaklu w maju 2020, no ale się niestety przez pandemię nie udało.
W tej chwili wróciliśmy do teatru i próbujemy zrealizować materiał reportażowy na podstawie tego, co udało nam się zrobić przed pandemią, czyli sceny przygotowujące do premiery. No ale są to tylko fragmenty, bo nie zdążyliśmy zrobić całości. Niemniej jednak na pewno bardzo zależało nam na tym podczas pracy, żeby to była wypowiedź obu występujących w spektaklu grup.
Gwiazda telewizyjna.
Nie tylko telewizyjna.
Nie tylko.
Tylko. Jaka jeszcze?
Ja po prostu muszę
Oni mnie prowadzą.
Niby chłopiec, niby starzec, niby wolność, niby ciernie, niby nagi, niby kłamiesz, niby kochasz, niby nie. Nibylandia tu się lata, nic na niby, nigdy nic. Nibylandia tu się lata, nic na niby, nigdy nic.
To jest bardzo mocne. Ja gram tą postać gram. Z całą grupą.
Chłopczyku, czemu płaczesz? Jak masz na imię?
Piotr Pan.
To wszystko?
Tak.
A ja jestem Wendy. Wendy Moira Angelica Darling.
Witaj.
A gdzie mieszkasz?
Tam, gdzie gwiazdy. Jedna po prawej i jeszcze dalej.
Ale dziwny adres. I tam dostajesz listy? Nie dostajesz listów? Ale przecież twoja mama na pewno dostaje.
Ja nie mam mamy.
Oj. Piotrusiu, to ja się wcale nie dziwię, że ty płaczesz, tak mi przykro.
Bardzo płaczę z powodu, że mi się uciekł mi cień głupi.
Cień? I próbowałeś go przykleić mydłem?
No tak.
Piotrusiu, przecież to jest oczywiste, że to trzeba przyszyć. Poczekaj chwilę. Ale to będzie bolało. Nie będziesz płakać?
Ja nigdy nie płaczę. Ale ja jestem sprytny.
Ty jesteś sprytny?
A ty ładna. Wendy, moja droga. My będziemy razem.
Wydaje mi się, że oni są zakochani tak w taki dziecinny sposób. Tak jak czasami się tworzą takie pary w podstawówce, gdzie ludzie po prostu bardzo lubią ze sobą spędzać czas i jakoś tam ze sobą kręcą, ale to nie jest taki jakiś dojrzały związek, tylko właśnie takie zauroczenie.
Zauroczenie chyba bardziej.
Tak.
No, ten spektakl opowiada o takiej jakby niemocy albo braku zdolności, w sensie osób niepełnosprawnych, tak ja to przynajmniej odbieram, do dorośnięcia. Do wyjścia tak jakby z Nibylandii, z tego świata dzieci do świata dorosłych.
W Nibylandii mieszkają Indianie, piraci, chłopcy i dużo dzikich zwierząt. Zobaczcie.
Niby kłęby, niby racji, niby oni widzą mnie, niby mogę żyć jak lubię, niby mogę, niby mnie. Będę wiecznie niby sobą, niby chłopcem w waszej grze, niby mogę ruszać w drogę, niby landia wchłania mnie. Niby mogę ruszać w drogę, niby landia wchłania mnie.
O! Wendy, ja latam!
Jak to jest możliwe?
Piotrusiu!
Piotrusiu, jak to się dzieje?
Ja lecę! I lecimy do tej Nibylandii?
Lecimy, moi drodzy!
Wyżej już nie będziemy.
Jesteśmy w teatrze na próbie i pracujemy, cały czas pracujemy nad spektaklem, mimo że i tak będzie w innej formie niż miał być.
Ej, ej, patrzcie!
Jednak kontakt z widzem bezpośrednim to jest też coś, czego się nie da zastąpić. Ale obecne okoliczności jakoś tak no, nie pozwalają nam na to, więc radzimy sobie jak sobie radzimy. <laughs>
Kto ty?
Skąd jesteś?
No ale się patrzy.
Jak wygląda ty?
Tylko popatrzcie.
No co? Języka w gębie nie masz?
Mowę ujęło?
Początkowo spotykaliśmy się w teatrze, działaliśmy, robiliśmy różne improwizacje, a potem przyszła pandemia i spotykaliśmy się online. I dalej staraliśmy się pracować, poznawać siebie i innych.
Loczek, staluwa
i kruszyna.
Tak ta nasza praca się zaczyna. Patyki, kamienie,
sznurek krótki.
Pracujemy lepiej niż krasnoludki.
Mieliśmy mnóstwo zajęć, na których musieliśmy robić jakieś etiudy albo scenki. Bardzo dużo rozmawialiśmy o tym, jak się czujemy i jak nam jest generalnie w grupie, bo no, dla większości z nas jednak to była nowość. Ale myślę, że jakby każdy z nas się jakoś odnalazł i ta współpraca była bardzo, bardzo fajna.
Loczek! Przestańcie się wygłupiać! Patrzcie, ile mamy do zrobienia!
A co ty się czepiasz?
Tylko się wygłupiacie.
Wiesz co? Narzekasz jak Wendy, jakbyś był babą.
No, chyba nie chcesz być jak Wendy.
Właśnie, wolałbyś być chyba jak Piotruś.
Wiadomo, że jak Piotruś. Piotruś jest taki odważny. Też taki kiedyś będę.
A, już przestań się podlizywać, nawet go tu nie ma.
A jak przyjdzie, <clears throat> to będzie zachwycony.
Tak, był to też projekt związany z Teatrem Razem, co myślę, że było bardzo ciekawym doświadczeniem, gdyż mimo, że już miałam kontakt z osobami niepełnosprawnymi, to jednak było tak inaczej. Fajnie jest tak poznać siebie i z innej perspektywy spojrzeć.
Świstek, a gdzie ty byłeś?
Jestem zagubionym chłopcem. Jestem przyjacielem Piotrusia Pana. Pamiętam swoje życie w Nibilandii. Nie wiem, jak jest poza tym światem.
To może ja nauczę was, jak wiązać buty.
No dobra.
Ale
My nie mamy butów.
To zrobimy z kory i z trawy. Zabawa z młodzieżą powiększa więź. Bo więź jest bardzo ważna. Gdy bawimy się razem, to się poznajemy się lepiej. Bo bez tego byłoby trudniej. Nikt nie jest samotny.
Podczas pracy grupa bardzo mocno się zintegrowała. Na początku odnosiliśmy wrażenie, że może być to trudne, ale zauważyliśmy, że na przykład podczas przerw, kiedy nie pracujemy nad scenami, młodzież inicjowała różnego rodzaju gry, zabawy, w które bardzo chętnie wchodziły osoby z niepełnosprawnością, więc można powiedzieć, że jakby w pewnym momencie obydwie grupy były odpowiedzialne za to, żeby się ze sobą dobrze czuć, że jakby grupa osób niepełnosprawnych i młodzieży połączyła się w jedno.
Dżin, dżin. Dżin, dżin. Dżin, dżin.
Ja osobiście nigdy nie miałam kontaktu z osobami niepełnosprawnymi, ale nie żałuję, bo naprawdę poznałam bardzo fajnych ludzi na tym etapie, co z nimi jestem, że sobie pogadamy coś od czasu do czasu. Są to cudowni ludzie, bardzo szczerzy, otwarci w moim przekonaniu i na pewno warto się nie bać.
Uwaga! Zbliżają się Indianie. Czy oni na pewno są przyjaciółmi Piotrusia?
Bardzo dobrze, poznaję nowych ludzi, mam mikrofon, pióropusze, no i kręcimy teraz film fajny, Piotruś Pan. Jestem Indianinem. Wolałabym na żywo pokazywać ten spektakl tu na tym teatrze dla widzów, którzy tu by siedzieli na krzesełkach, niż przez internet.
Teraz w trakcie pracy, kiedy wróciliśmy do teatru, doszedł jeszcze jeden element. Są to monologi napisane przez naszych aktorów. Monologi z perspektywy postaci, którą grają, czyli jak ta postać czułaby się w sytuacji pandemii.
Dżin, dżin.
Dzwoneczek, wypowiedź tancerki.
Dżin, dżin.
Stało się coś dziwnego.
Dżin, dżin.
Miasto jest puste.
Dżin, dżin.
Zaglądałam przez okna i ludzie siedzą zamknięci w domach.
Dżin, dżin.
Piotruś mi wytłumaczył, że panuje jakaś pandemia.
Dżin, dżin, dżin.
Pandemia? Nie wiem, o kim mówił Piotruś, ale może pani Demia.
Dżin, dżin, dżin.
Dzwoneczek oszalał! Co ona w ogóle robi? Martwi się o nią.
Jestem wściekła.
Remont Pomp od 2003 roku pracuje w Psoni koło w Gdańsku. Z teatrem Razem spotkaliśmy się w 2004 roku. Mieliśmy to szczęście, że zawsze robiliśmy muzykę na żywo do wszystkich spektakli. Spotykaliśmy się na próbach, rozmawialiśmy o tym, jak ta muzyka ma wyglądać, rozmawialiśmy też o spektaklu. Potem wspólnie wykonywaliśmy wszystkie spektakle z muzyką na żywo graną przez zespół. Oczywiście w tym roku to było niemożliwe, nie mogliśmy się spotkać i wspólnie wykonywać tej muzyki podczas spektaklu. W związku z czym zespół nagrał ją oddzielnie <clears throat> i też oddzielnie wyprodukował. To było też zupełnie nowe doświadczenie dla Remontu Pomp, ale myślę, że też ciekawe, bo jakość muzyki też jest troszeczkę inna i specyfika jej.
Tyle lat pławiliśmy się w nieszczęściach, kradnąc, bijąc, prowadząc do cierpienia. Wszystko na nic. Dzisiaj to my zostaliśmy okradzeni. Z naszej codziennej przyjemności, z patrzenia na cierpienie.
Mówią na mnie Knot. Na okręcie pirackim byłem bosmanem i bardzo ciężkim piratem.
Tyle lat wylewaliśmy na głowę matki wiadro pomyj. Naszych frustracji, naszych niepowodzeń. Dzisiaj możemy jedynie gapić się na ohydną, tłustą muchę wędrującą po suficie. A ostatnio leje cały czas. Dla naszego statku to jest tragedia. Nawet Hak nie potrafi dostrzec wszystkich dziur, zanim cały pokład zaleje woda. Nawet Hak traci głowę w czasie sztormu. Nawet Hak nie może cały dzień gapić się na cholerną muchę, która łazi po suficie. A może nawet Hak powinien powiedzieć przepraszam.
Huck boi się po prostu krokodyla, nie z powodu, że boi osoby niepełnosprawnej na wózku inwalidzkim.
No ja gram Haka.
Ja gram Wendy.
No Hak jest ogólnie trochę takim psycholem, co jest całkiem spoko. Próbuje dopaść cały czas Piotrusia Pana i przy okazji zarywa do Wendy.
No, a Wendy jest siostrą i taką, ja wiem, <laughs> taką, nie wiem, wydawać by się mogło taką, która stara się być taka odpowiedzialna, ale jednak ma w sobie to dziecko, ale jakoś ją tak ciągnie w stronę tej dorosłości i właśnie Hak dla niej chyba oznacza taką dorosłość trochę.
Co ty robisz?
Nic ci do tego, grzybie.
Jak nie? To nasze terytorium.
No więc idziemy do Piotrusia, skoro musisz wiedzieć.
A ty dalej z tym Piotrusiem?
Tak. A co ty się tak interesujesz?
Nie interesuję się, ale ta fujara? No, <laughs> stać się na więcej.
Nic ci do tego.
Tędy nie przejdziecie. Zabrać ich!
Tfu! Kurza twarz! Tfu! Ość! Tfu! Ty szczurze!
A czy jest zazdrosny o osoby z zespołem Downa? Hak? No zakładam, że tak, bo widać tak jakby to zauroczenie pomiędzy Wendy a Piotrusiem. No i jako, że Hak próbuje tak jakby zdobyć Wendy, no to na pewno jest zazdrosny.
Wiem, że walczę tylko ze słabeuszem i trupem.
Patrzcie, kapitan Hak walczy z Piotrusiem Panem.
Wiesz, że mamy podobny charakterek?
No nie, nie
Może wszystko w końcu się wyjaśni.
ubliżaj mi.
Sam obrażasz innym, jesteś piratem.
Jestem królem Nibylandii, nie jedynie piratem.
Ja tu jestem Nibylandią. Bez mnie ona nie istnieje.
O, będzie istniała i będzie jeszcze lepsza, kiedy zginiesz!
Kapitan Hak zostawił Piotrusia Pana na śmierć pośród fal. Ale co to? Płynie niby ptak. Może Piotruś będzie jednak żył.
Co? O co chodzi? Nic nie rozumiem. Jaki on języku mówi? I kim on jest? Nic tego nie rozumiem. Naprawdę nie rozumiem. Co to jest? Skrzydlate? Pokazuj, co to jest. Gniazdo? No, dziękuję. Życie mi uratowałeś. Dołącz do walki? Czemu spotyka? Bo Hako złapał i związał. Piotrusia Pana po walce. Takie, prawda, złapał go, związał i rzucił do wody. A niby ptak miał gniazdo na wodzie. I oni nie mogli się dogadać. To chodzi o to, że osoby niepełnosprawne mają różne formy. Są w dobrej formie i złej formie. Chodzi o to, że jak to jest źle, jest różnie, nie wiem jak to nazwać. Ja się sam byłem świadkiem, że niektóre osoby z zespołem Downa nie mówią w ogóle.
Na razie sobie poszły, bo się zastanawiamy, co mamy ze światełkiem dołożyć.
Tylko nie wiem, jak ta przemienność, bo te zwykłe stacjonarne.
Michał, stań tutaj, możesz? Ja zobaczę, jak to wygląda. To by było gdzieś tu, nie? Tu. No to jesteście ile od siebie?
Jak mówię, że twarze nie są ważne, to one mogą mieć kontry po prostu od tyłu też.
No mogą mieć kontry, masz rację.
Usłysz syreni nasz śpiew, Piotrusiu.
Czuję się załamany, że poznam kobietę piękną, młodą, śliczną. Zakochałem się w niej. Mówi, że mnie kocha, a się obawiam, że mnie zostawi. Nie tylko ona. My zawsze będziemy podzieleni.
Jestem Michał i w ostatnich miesiącach nie czuję się za dobrze, bo... Au!
Pomóż ci?
Wendy, wracajmy już do domu.
Michał?
Dżin, dżin.
Tak, Wendy sobie jakoś chyba jednak dociera do niej ta dorosłość i coraz bardziej ją tam ciągnie od środka, że już trochę ma dosyć tego grania takiej dziewczynki i właśnie odchodzi z Hakiem na koniec i resztą osób z młodzieży.
Oczy dziecka.
Oczy dziecka.
Jego gest.
Jego gest.
Cudem jest.
Kiedy to się kuźwa skończy?
Oczy dziecka.
Zabierzcie mnie stąd.
Jego gest.
Zabierzcie mnie stąd.
Jest.
Przyjechałam tutaj z Piotrusiem i chyba nigdy się tak świetnie nie bawiłam. Naprawdę, jak teraz sobie przypominam, co się działo, to po prostu cały czas się śmialiśmy i chyba naprawdę myślę, że Piotruś był moim najlepszym przyjacielem, jakiego miałam kiedykolwiek. Tylko że Piotruś nigdy nie dorośnie. I ja chyba już mam dosyć, ja już nie chcę tu być.
Niby kłęby, niby racji, niby oni widzą mnie, niby mogę żyć jak lubię, niby mogę, niby mnie. Będę wiecznie niby sobą, niby chłopcem w waszej grze, niby mogę ruszać w drogę, niby landia wchłania mnie, niby mogę ruszać w drogę, niby landia wchłania mnie.
A niestety dorosłość przychodzi. Prawda? No. Taka jest. A niestety niektórzy młodzi chcą dorosnąć, mieć własne życie, żyć własnym życiem. Tylko my, osoby niepełnosprawne, z zespołem, bo nie tylko. Nie chcemy żyć sami, a chcemy żyć wspólnie. Bo tak nas traktowano jak małe dzieci. Ale jesteśmy też dorośli.
Ostatnia scena jest taka bardziej emocjonalna, bo właśnie no wszyscy aktorzy z tej młodzieży odchodzą i zostawiają właśnie osoby z Teatrem Razem w Nibylandii. No i co? No i jest to bardzo smutne. Myślę, że jakby nie można uciekać od tego, że to jednak no jest smutne, że my tak nie do końca możemy się zawsze dogadać i jednak jest tak dużo różnic między nami.
No dawaj, dawaj!
Ale przestańcie!
Wendy, co ty robisz?
Ja już naprawdę nie mam ochoty, Piotrusiu.
Czemu?
No nie wiem, jakoś nudzi mi się, ciągle gramy w to samo, już mnie kolana bolą.
Jest tego więcej.
Ale już mi się nie chce, naprawdę.
Wendy, co się dzieje?
No, nie wiem, gramy w kółko w to samo, już no... Nie mam ochoty po prostu.
A chcesz podać mocniej Nibylandię?
Ale Piotrusiu, my już chyba nie jesteśmy w Nibylandii.
Nibylandia bez was to nie jest ta sama. Ona wygaśnie. Razem ze mną.
Przepraszam, Piotrusiu.
Wendy, a wiesz, ja cię kocham.
Możemy sami się bawić.
Nie. Nie ma dwóch światów.
Spektakl opowiada o Nibylandii, o tym, że osoby niepełnosprawne, chociaż nie są dziećmi, stają się tymi dziećmi, nie dorastają, nie stają się pełnoprawnymi obywatelami.
Ten spektakl pozostawiałby widza z takim dosyć gorzkim znakiem zapytania. To znaczy chcielibyśmy zadać pytanie, czy w ogóle jest możliwa inna sytuacja. Czy jest możliwe, żeby wypuścić Piotrusia Pana z Nibylandii?
Tam daleko za gwiazdami ludzie ludziom są wilkami. Tutaj wszystko jest na niby, nawet my kobiety ryby. Zostań zawsze z nami, z nami piratami, z nami Indianami, I z nami chłopcami. Usłysz syreni nasz śpiew, Piotrusiu, poczuj dzikość i zew, Piotrusiu. Usłysz wołanie, płakanie, błaganie, usłysz swój własny gniew.